Teraz zostanie czy już nie?
Nie,
To zostaniemy, nie? Nie, ja zostanie.
tak?
To teraz tak. Zdejmujemy go, ale trzymajcie, nie?
Tak, powoli.
Z drugiej strony, żeby też był.
No trzeba wyciągnąć.
Dobra.
Okej. Powietrze.
Sprzęgło.
A to?
Co jest?
No
Jedziemy?
Co mały mówisz?
Nic, nic. Będziesz miał miękko przynajmniej.
A co, mało powietrza?
0,5 dałem.
No kurczę, no nie może iść na wyższy.
Ten. Mamy poodkręcane metanole?
Metalne to skręcone, nie? Tu też się go skręcaj skręcony.
Nie, no dobra, to weźmy tak na razie, wiesz.
Dobra. Idziemy na tor.
Próbujemy na sucho.
Uwaga tu na hak, bo jest bardzo długi.
Nie może być
Nie?
Prawda?
Nie, już będziemy przodem. No dobra, Darek, to przodem idziemy.
Dawaj.
Ale na razie idziemy na tor. No, idziemy. Balans!
O, gites!
Próbuję. A wiesz, ile to daje? Kurczę, my go powinniśmy Darek, ale przyjechać do tego. Darek, kurczę, no. To jest tam. Nie, jak odpalisz, to wtedy będzie najmniej.
Ale jak odpalimy, to musicie biec za mną.
No. Pamiętaj, żeby sobie po sprzęgle jechał, ej, tyłek ci nie się...
Nagrasz mi to.
Ej, ale idź mu właśnie tutaj, tak.
Dobra, to ten zaciąg zestaw,
No, puść sprzęgła. Dobra, zostań. No zobacz.
Ale to będziecie wy, to?
Ja biegnę mogę, ale ciężar nie będę trzymał. Czy się trzymać?
Za co mam łapać? Nie, ja będę z tyłu się. Ja będę... My będziemy ten, z tyłu, ty też. No, tak.
Tak? Ty to, gdzie jest ten, jest wiechu?
Grzesiek, proszę coś pakować. Filip, klucz po
Ale pasuje, żeby uciekać się, żeby była druga osoba z drugiej strony jeszcze, myślę.
Nie, my będziemy biegli już, odpalimy, kurde, to tak, będziemy cały Kraków.
Wiesz, nie mogę ci kurwa
Nie, my tutaj będziemy po bieg. Dzisiaj już musi operować.
Jest okej?
Uważaj na hak.
Ty może Janusz jak do haka kurwa wziął i przytaśmował.
Nie, będzie dobrze, on będzie cały czas.
Poczekaj, a gdzie?
A,
Ja bym dał opaskę.
daj, no.
Ty, tak.
Właśnie, poruszaj się tak, żebyś miał ten.
Się udupił człowiek.
Zamknijcie go.
No.
Dobra, ty na swoją, ja na swoją.
Janusz nie jedzie na siłę.
Czekajcie, ten hak.
Janusz nie będzie do nas.
Niech ten hak przywiąże, bo to faktycznie.
No, to kurwa zaraz
No.
Mam już.
Dobra, jedziemy.
Pada, no
No.
Gotowy?
Dobrze. Ale ja będę biegł za tobą. Ja będę biegł naprawdę za tobą, bo tak to we dwóch to się wiesz, ja biegnę w tą, ty w tą i... Ja będę biegł za tobą.
Ty ostraną zbroję masz?
Nie, nie, no dobra, dawaj. Odejdź.
Uwaga!
Jesteście?
Tak, jedziemy.
Jedzie!
Ty, no tak. No weź napierdalaj za nim trochę.
Zapierdalaj no! Ja będę biegł za tobą! Jedzie!
Ale musimy go trzymać, bo on jak idzie, jakbyśmy go trzymali. Jego to może ten.
Jedzie!
Jasiu, czas mu wierzysz? <laughs> Jest rekord?
Kurwa, nic nie będzie spał chłopie. To jest pierwsze siągnięcie na motor.